Amen. Sobota, 19 października 2019 roku. Będziemy rozważać Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział 12, wersety 8-12. Kontynuujemy słowa Pana Jezusa o tym dobrym zaczynie uczniów Jezusa. Jest mowa o tym, że uczniów czeka podwójny sąd. Ten, który może tylko zabić ciało człowieka, ten sąd ludzki, ale i ten sąd, który może wtrącić do piekła. Uczniowie Jezusa są wezwani, by żyć w prawdzie, by być ludźmi zintegrowanymi, dojrzałymi, by to, co jest wewnątrz, okazywali na zewnątrz. Wobec tych sądów ludzkich i boskich uczniowie nie zostaną sami. Nie zostaną bez opieki, bez ochrony. Syn Człowieczy rozpozna swoich. To są ci, którzy się do Niego za życia przyznali. Ci, którzy się wyparli Jezusa, będą uznani za obcych. I Duch Święty będzie im asystował. Tylko nie można się zachwiać w tej ufności, że Duch Święty będzie z nimi. Kto przestanie wierzyć w tę opiekę Ducha Świętego, to zaczyna bluźnić przeciwko Duchowi Świętemu, który jest nam dany. Takiego człowieka czeka piekło. Kto wyprze się Jezusa, kto nie będzie ufał prowadzeniu przez Ducha Świętego, ten będzie obcy. Tego kara czeka wiecznego potępienia. Sobota. Znowu mamy krótsze teksty. Taka moja teoria. Natomiast myśl jest ciągle taka, by te nasze rozważania były projektem 153, czyli 153 sekundy słowa wystarczy, by zainspirować. To ma tylko nas prowadzić do osobistej refleksji nad Ewangelią, do osobistego zaangażowania. Nie chcę mówić nic więcej, bo każdy z nas w swoim kontekście życia jest zaproszony, by to słowo przyjąć i nim żyć, i by to słowo prowadziło do nawrócenia. Gdy się przegada Ewangelię, wtedy, jak ktoś powiedział, powyżej 150 sekund to już nie jest na chwałę Boga, ale na chwałę może kaznodziei tylko. Amen.